Dzień dobry, witam Was serdecznie w czytaniu na miesiąc październik. Słowem wstępu, słuchajcie, kilka ogłoszeń. Pierwsza sprawa, żebym nie zapomniała o tym powiedzieć, powiem od razu. Otworzyłam Instagram z myślą, że będzie on prowadzony dwujęzycznie, ale już teraz widzę, ile czasu to zabiera, zwłaszcza że tam większość rzeczy będę pisać, a nie nagrywać. Zatem na razie zdecydowałam, że Instagram zostanie prowadzony tylko w języku angielskim. Także zachęcam i zapraszam osoby, które mm, potrafią i rozumieją. Dlaczego tak? Ponieważ będę tam wyciągać kartę tygodnia, miesiąca, dnia. Być może to dzieje się w języku polskim na kanale, zatem no po prostu tam będzie dla, dla osób być może z zagranicy albo dla osób, które chcą sobie coś po angielsku yy, przeczytać. No, albo być może się troszkę w języku angielskim podszkolić. Ja ogłosiłam, że otworzyłam Instagram, zaprosiłam Was i pierwotny zamysł był taki, że będę tam jakby bardziej swoje prywaty wrzucać, na zasadzie polecać książki, udostępniać jakieś teksty, być może wywiady, zdjęcia i tak dalej. Ale już teraz wiem, że nie pójdę w tę stronę, bo ja bardzo sobie szanuję tę prywatność. I od tego mam prywatny Instagram. I tak naprawdę stwierdziłam, że jednak będę też tam wrzucać jakieś karty dnia i tak dalej. Ale w języku angielskim, bo tutaj będziemy to robić w języku polskim. Dobra, kolejne ogłoszenie. No to przypominam, że już kanał miłosny został zawieszony, zakończony. Kto jeszcze nie wie, to, to przypominam. Niektórzy nadal nie wiedzą, że był kanał miłosny. Tak, był ponad, jakoś tak koło półtora roku go prowadziłam. Czytania partnerskie. Czy to koniec czytań partnerskich? Niekoniecznie. Ja po prostu tutaj będę być może raz na miesiąc, raz na jakiś czas wrzucać czytanie partnerskie, może w trochę innej formie. Co jeszcze? Cztery talie, pięć talii właściwie przed Wami. Dla każdego znaku wyciągnę najpierw kartę z talii Anioły Światła i później tak, Hokus Pokus Tarot, Trygon Ognia, Trygon Ziemi, Tarot of Mystical Moments, Trygon Powietrza, Tarot de la Nuit i y, Trygon Wody, nowa talia The Dreamkeepers Tarot. Kochane osóbki, co jeszcze Wam mogę powiedzieć? No wagom chciałabym życzyć wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że będzie to dla Was cudowny miesiąc. Słońce już powolutku wchodzi w Wasz znak, zatem y, fantastyczne. Mam nadzieję, że naprawdę będzie to bardzo dobry czas dla Was. Wiem, że niektóre osoby spod znaku Skorpiona w październiku również mają urodziny, zatem dla Was również najlepsze życzenia, ale Wam jeszcze będę życzyć spokojnie. <laughs> Słuchajcie, Halloween przed nami. I tak zastanawiałam się, czy wziąć jakąś halloweenową talię i zrobić całe czytania, tylko że to jest tak Tak bardziej yy, w tych czytaniach na listopad, nie? Bo ja od dwudziestego mniej więcej wrzucam czytania, więc stwierdziłam, dobra, mamy jedną talię hokus pokus, niech jest na stole. Okej, myślę, że to wszystko słowem wstępu. Oczywiście witam serdecznie wszystkie nowe osóbki i od razu odsyłam Was do opisu. Natomiast jeżeli ktoś zapomniał, z jaką intencją ja robię ten kanał i te czytania, to również proszę przeczytać opis. W opisie zostawiam dla Was także link do takiej strony napiwkowej, gdzie możecie postawić mi kawę, więc jeżeli ktoś ma ochotę się odwdzięczyć lub po prostu sprawić mi przyjemność, to zapraszam Was na tę stronę i bardzo dziękuję osobom wspierającym, czy poprzez polubienie, subskrypcję, czy poprzez komentarz, gdzie jest choćby, słuchajcie, jedna buźka. Dzięki Wam ten kanał może się rozwijać. No i oczywiście bardzo dziękuję osobom, które dostawiają mi tę przysłowiową kawę, bo dzięki Wam mogę myśleć. <laughs> Dobra, myślę, że możemy zaczynać. Zobaczmy, jaka karta z talii Anioły Światła dla osób spod znaku raka miesiąc październik. Szansa. Na drodze życia każdego z nas pojawiają się różne okazje. Powinniśmy dać się ponieść nurtowi, który przeciął nam drogę. Wyciągnięcie tej karty zapowiada pojawienie się w Twoim życiu szansy. Od Ciebie zależy, czy ją wykorzystasz, by osiągnąć wielkie korzyści. Bądź czujny, świadomy i gotowy. Oczywiście możesz także sam stwarzać okazje. Jeśli zapukasz do wielu drzwi, jedne z nich z pewnością się otworzą. Dlatego pamiętaj, by być wytrwałym, być może teraz otworzą się przed Tobą drzwi, które wcześniej były zamknięte. Wycisz swój umysł i poproś anioła o pomoc. Afirmacja. Jestem gotowy wykorzystać wszelkie szanse. No zobaczymy, czy u Was też to będzie jakoś rezonować z czytaniem. Mam nadzieję, że tak. Biorę talię i zobaczmy, co w tarocie miesiąc październik osoby spod znaku raka. Dwójka denarów chciała się tu pojawić. To jest takie wstrzymywanie się. Okej, co my tu mamy? Siedem mieczy, trójka mieczy i karta kochanków. Tutaj jakieś zdrady się pojawiają, słuchajcie, w tle. Natomiast zamiast dążyć do takiego, do takich szemranych zachowań, to raczej podjąć decyzję w sprawach relacji, niż na przykład unikać yy, czy zdradzać. Dobrze, moje drogie raki, wy w miesiącu październiku sześć mieczy. Co jest waszym wyzwaniem? Księżyc. To jest wasza karta, mogą to być też ryby. Co jest przyczyną tego, co się dzieje? No i jest szansa, jest as denarów i z jakiegoś powodu wy się od tej szansy odsuwacie i podejrzewam, że to wynika ze strachu. Co odchodzi do przeszłości? Dziewięć denarów. Co w waszej głowie? Wasze dążenia? Cesarz. O, tu jest dobrze. Baran się pojawił. Co nadchodzi w takim razie? Paź buław. No są szanse, są. Piękne. Zaraz zobaczymy, o co chodzi z tą szóstką mieczy, bo na początku pomyślałam, że to wy jednak się odsuwacie, że wolicie wybrać spokój niż tutaj przewrót jakiś. Natomiast jakie jest wasze nastawienie?
Pięć mieczy. No może tak być, że strach przed porażką Was może powstrzymać. Co w otoczeniu? Siedem mieczy. No bo tu jest problem z zaufaniem, bo ktoś Was kiedyś źle potraktował, tak? Albo na przykład w ramach pracy obiecał Wam nie wiadomo co, a teraz nie wywiązuje się. Czego nie dostrzegasz o tej sytuacji, a masz wiedzieć? Wieża. I rezultat? Sześć denarów. E, Okej. Przede wszystkim ja widzę, że Wy chcecie działać sami. Nie ufacie innym, chcecie tutaj dążyć do zrealizowania tego, co się pojawia w pojedynkę. To wynika ze strachu i to wynika z uprzedzeń, ze względu na to, że być może kiedyś ktoś Was wykorzystał i źle potraktował. I straciliście na tym, podejrzewam. Karta wieży jednak pokazuje, że nie ma tu podstawy, żebyście sami zadziałali i z tą szóstką denarów trzeba będzie coś przyjąć od losu. Tutaj jest królowa mieczy. Waga. Jeśli chodzi o znaki, mamy tego barana, jest skorpion. Yy, tu mówiłam, dobra. Będziemy dopytywać, żeby od razu stwierdzić, o co chodzi. I od razu wyciągać jakieś wskazówki. Zacznę od dziewiątki denarów, bo to odchodzi do przeszłości. To jest ta pełna niezależność, zadowolenie, uczucie, że wszystko zależy ode mnie i powodzi mi się. I jest czwórka denarów. I to też wynika z zamknięcia, czyli ja sobie szanuję swoją niezależność. Królowa mieczy. Najbardziej niezależna jednostka. Ona tutaj odcina wszystkie łby, dosłownie. Więc ja mam wrażenie, że rak tutaj, yy, nie wiem czy z powodu zawodu, czy nie, że skupialiście się tylko na sobie. Tutaj ta czwórka denarów pokazuje, że byliście oszczędni z ofiarowaniem komuś czasu, pieniędzy, wszystko dla siebie. No dobra, i teraz tak, w, u podstawy jest as denarów i to jest karta nowej szansy, nie mam wątpliwości. I jest szóstka denarów, czyli to przychodzi najprawdopodobniej z otoczenia, ktoś tutaj się chce zaangażować, pomóc, wychodzi z jakąś inicjatywą i to jest podstawą wszystkiego. Natomiast u Was jest tak, że wy do tej pory, no sami Zosia Samosia, więc jak ja tu teraz mam to rozegrać? Na wezwaniu jest księżyc i to będzie lęk, strach, nie wiem, prawda? W czwórce denarów my się opieramy tylko o to, co pewne, a księżyc pokazuje, że tam jest dużo niepewności, no to też może jakiś strach wnosić, szczególnie jeśli chodzi o sprawy materialne, ale no szansa jest. I jest karta kochanków, także tu jest dużo niepewności wobec być może osoby, która Wam chce jakąś propozycję dać, ale też wobec decyzji, tak? Bo ja musiałbym być zależny chociaż trochę od kogoś, że tutaj już dopuszczamy kogoś do siebie. Szóstka mieczy. Ja mam wrażenie, że wy tak trochę pustelniczo do tej pory, sami dla siebie, as denarów. No właśnie, bo szóstka mieczy mówi, że ja się odsuwam od całego zgiełku i gdzieś tam sam sobie tworzę wszystko i daleko od innych, zwłaszcza jeżeli były jakieś niepowodzenia. Natomiast jest ten as denarów. Przepraszam, tu jest as kielichów w tym przypadku. Czyli kolejna szansa. I ja też mam takie uczucie, że wy jakby możecie mieć tendencję do szybkiego angażowania się emocjonalnie. Zatem tutaj pokazuje mi się, że wy jakby jesteście w dystansie emocjonalnym.
A żeby tutaj podjąć z kimś jakąś współpracę, to należałoby trochę się otworzyć. I mam wrażenie, że to jest też unikowe trochę. W waszej głowie cesarz, więc podejrzewam, że wy chcecie, ja tutaj pan i władca, ja rządzę moim życiem, wszystko jest zależne ode mnie, kontroluję. Ja uważam, że wy nie chcecie kontroli utracić. I wbrew pozorom nie dlatego, że jesteśmy silni, dlatego, tylko dlatego, że jesteście wrażliwi. No jest szóstka mieczy, to jest ta karta, powtarzają nam się karty, czyli ja nie oddam komuś sterów. Ja nie pozwolę zaangażować sobie siebie emocjonalnie w jakąś sytuację. No ale nadchodzi paź buław i to jest jakaś propozycja, jakieś zaproszenie i to jest naprawdę ekscytująca sprawa. Szansa. I jest cesarz. I dotyczy to tego, co się nam tutaj dzieje. Czyli to przychodzi z jakąś osobą, ale to by wymagało elastyczności, bo tak jest paź buław. On nie boi się powiedzieć, że czegoś nie wie. On wtedy wejdzie we współpracę, załóżmy, tak? Bo to jest młodsza osoba. Natomiast cesarz to jest ten, który się zna już. Zatem tu jest jakby twoje działania są świetnie zaplanowane, ale brakuje ci pewnego doświadczenia i żeby zrealizować te szanse, które stają na waszej drodze, te propozycje, no to trzeba przyjąć pomoc. Natomiast wy w piątce mieczy nie. Ja nikogo do siebie nie dopuszczę. Jest wisielec, więc wolicie nie robić nic, niż tutaj wejść w jakąś relację, w jakąś podróż z kimś, ponieważ wydaje mi się, że z tym wisielcem czujecie, że musielibyście coś poświęcić. Że wasza niezależność nie jest warta tego. Możecie mieć wrażenie, że coś byście utracili i ja uważam, że tu chodzi o kontrolę. Ewidentnie. Bo ten cesarz, ta szóstka mieczy, to jest o kontroli. W otoczeniu jest siódemka mieczy i to nie jest osoba, której warto ufać, to na pewno, więc ja muszę sprawdzić, co się tu dzieje. Jest dziesiątka kielichów. Słuchajcie, nie możecie mierzyć wszystkich jedną miarą, bo dziesiątka kielichów jest taką kartą, która mówi o pozytywnych relacjach z bliskimi, natomiast siódemka mieczy pokazuje brak zaufania do tego. I teraz, czy ta osoba tu przychodzi i wam źle życzy, czy... Nie, jest kapłan, zatem mamy tu pewną niedostępność, ale macie tu kogoś, od kogo możecie się czegoś nauczyć. Natomiast uważam, że ten olbrzymi problem z zaufaniem, który się u Was pojawia i chęć bycia zależnym tylko od siebie i kontrolowanie losu za wszelką cenę, wynika tak naprawdę z niepewności. No. Czego nie dostrzegasz, co powinieneś wiedzieć? Wieża. Wieża zazwyczaj pokazuje, że... Bo wy macie jakiś plan, z tym cesarzem chcecie coś yy, realizować, ale wieża pokazuje, nie masz podstawy, żeby to zrobić. I jest ósemka buław, czyli sprawy mogą się nie toczyć w tę stronę, którą sobie zaplanujesz. I w rezultacie szóstka denarów, czyli pomoc i dziewiątka kielichów. I teraz ja muszę dopytać, bo ja widzę tutaj dwie opcje i nie chciałabym Wam źle doradzić. Pierwsza jest taka, że rzeczywiście tu jest osoba, jeżeli chodzi o propozycję miłosną przede wszystkim, bądźcie ostrożni, bo ktoś tutaj nie przychodzi tworzyć z Wami związku. To nie jest osoba dostępna, zatem też to, że nie ufacie, rzeczywiście coś jest na rzeczy.
I bo pokazuje mi się, że rzeczywiście tu nie będzie podstawy i w rezultacie jednak warto z dziewiątką kielichów gdzieś tam oprzeć się na sobie, bo to nie jest poważna propozycja, chociaż ta osoba może to przedstawiać w ten sposób. Natomiast to jest, ta sytuacja, podejrzewam, że też dla Was może być lekcją, żeby coś przełamać w sobie i się otworzyć. Ale szóstka denarów mówi, że ktoś chce nam tutaj pomóc zainwestować. Dziewiątka kielichów jednak to jest taka karta, która mówi, żeby zwrócić uwagę głównie na swoje potrzeby. Więc ja muszę sprawdzić, bo z jednej strony czuję, że to jest właśnie idealny miesiąc, żeby przełamać lęk i się, szczególnie jeżeli chcecie zrealizować coś na przykład na drodze zawodowej, to dopuścić jakąś osobę do siebie, dzięki temu też przełamiecie swoją barierę wewnętrzną. Z drugiej strony mam tu osobę niedostępną. Osoba ta może Was czegoś nauczyć o życiu, o sobie, możecie się czegoś dowiedzieć, ale to nie jest stałe. Czyli ja sobie zapożyczę tę wiedzę i idę dalej w swoją stronę. Że tutaj jakby nie ma sensu się wiązać na dłużej, prawda? Więc szansa jest z tym, że ja tutaj y, czegoś się dowiem. Może być też tak, że dowiecie się o tym, że ktoś z waszych bliskich tutaj coś niefajnego o was mówił. Może być i tak. Natomiast to jest ta szansa, że ja się dowiem i skupię się na sobie na przykład. Więc ja zobaczę, bo ta Królowa Mieczy w tle też pokazuje y, osobę niezależną, która odcina wszystko, co jest niesprawiedliwe. Więc dopytam. Wezmę sobie, czekajcie, wezmę sobie tę talię, żeby tak troszkę skontrastować. Okej, tutaj macie szansę się czegoś dowiedzieć. O co chodzi z tą wieżą? Ósemka była wieża, to jakieś złe wiadomości jakby, albo brak podstawy. I jest trójka denarów. I to dotyczy jakby rzeczywiście tego, nad czym pracujecie. Pracy. Nie ma podstawy, żeby coś realizować. Czy ta osoba Wam może pomóc? Pięć buław. Nie. I tu już jest ostrzeżenie. I dlatego oglądamy zawsze czytania do końca. Bo wbrew pozorom ta osoba wnosi jakiś konflikt. Zatem ja bym powiedziała, rzeczywiście nie oddawać kontroli nikomu, ale żeby wykorzystać tę szansę, która się jawi na waszej drodze, to tak jakby musicie zaczerpnąć wiedzę od tej osoby, natomiast nie oddawać jej kontroli. Bo ja w rezultacie widzę szóstkę denarów, czyli przyjąłem pomoc, ale dziewiątka kielichów dla własnego dobra. I idę dalej sam. Co z tą osobą robić? Jaka to jest rada? Co z tą osobą tutaj zrobić? Szóstka buław. Postawić siebie na świeczniku. Nie mam wątpliwości. Czyli nawet jeżeli tutaj ktoś chce zainwestować w mój pomysł, to ja przyjmę, co chce mi dać, ale idę dalej. Ja jestem na piedestale. To jest najważniejsze. Jaka jest ogólna rada dla Was w tym czytaniu? Królowa buław. No zdecydowanie, to Wy macie być gwiazdą tego miesiąca, to Wy macie wykorzystywać wszystko, co stoi na Waszej drodze. Ja wiem, że to może zabrzmieć bardzo egoistycznie, ale tu nie chodzi o to, żeby kogoś wykorzystywać. Tu chodzi o to, żeby przyjąć to, co ktoś chce mi dać, ale ja tutaj nie wejdę w spółę z tą osobą, bo ona nie ma dobrych intencji. Czyli na przykład ktoś nam proponuje pracę Mm, ale to jest zły przykład. Ktoś nam proponuje może, yy, nie wiem, mamy, spotykamy się z kimś i wiemy, że z tego związku nie będzie, bo widzimy, że ta osoba nie jest stała, nie jest dostępna, może nawet jest w małżeństwie, ale proponuje nam, nie wiem, weekend w Grecji. Wykorzystajcie to na zasadzie weź dla siebie, ale nie oczekuj i nie wiąż się na dłużej z tą osobą. Ty masz być gwiazdą swojego życia, ty masz postawić na niezależność w myśleniu i w działaniu. Nie oddawaj kontroli innym osobom. Możecie mieć też takie poczucie, o widzicie, to jest też druga strona medalu, z tymi kartami, że ja utknąłem w jakiejś sytuacji, gdzie nie potrafię sobie niezależnie poradzić i potrzebuję, żeby ktoś mnie z tego wyciągnął. Tak nie jest. Weźcie to, co wam ktoś może dać, ale sami się wyciągnijcie. Jeżeli ktoś wam rzuci, nie wiem, otworzy tę klatkę, to nie czekajcie, albo inaczej, o. Jeżeli ktoś wam da klucz do tej klatki, to nie czekajcie, aż wam jeszcze to otworzy. Tylko biorę ten klucz, otwieram i wychodzę sam. Bo zobowiązanie z tą osobą nie jest dobre. To jest wiedza, pomoc, którą warto wziąć na chwilę, dla siebie. Królowa buław, tak? Czyli ja stawiam siebie na świeczniku, ja jestem gwiazdą mojego życia, ja podejmuję decyzje, ja prowadzę. Nie oddawać kontroli. Możecie mieć, widzicie, trochę jest yy, wszystko inaczej niż się zaczęło, bo na początku było pokazane, że rak nie chce oddać kontroli i że miałby spróbować. Jest odwrotnie. Wydaje mi się, że możecie mieć wrażenie, że jesteście w sytuacji bez wyjścia i musicie się odezwać do kogoś, ale wasza niezależność jest ważniejsza. Więc nawet jeżeli, nie wiem, zepsuje mi się samochód i ja muszę zadzwonić do byłego partnera, bo nikt nie odbiera, żeby mi pomógł, to nie robię tego z, z taką myślą, żeby się odwdzięczyć, żeby tu coś próbować, tylko po prostu wykorzystuję to, że on mi pomoże. I idę dalej, nie oczekuję nic w zamian. Moja niezależność jest ważniejsza, tak? Albo nie, nie siądę tu i nie będę płakać, powiem, dobra, trudno, nie dam rady i odpuszczę tę sytuację. Bo rzeczywiście nie ma podstawy, żebyście tutaj coś stworzyli. Potrzebujecie pomocy czy dogadania się z tą osobą, natomiast tylko po to, żeby zyskać. Nie żeby wykorzystać, ale żeby nie utknąć w miejscu i żeby nie odpuścić celu, bo macie dobry. No. Zatem tak to wygląda. Macie mocno barana zarysowanego w tym czytaniu. Zwróćcie uwagę na takie osoby w waszym otoczeniu. To tyle. Wszystkiego dobrego i trzymam kciuki.